Wspaniałe widowisko! Proszę, oto główna nagroda i nagrody za każdego z pokonanych gladiatorów.
To było oczywiste.
Jestem gotowy na walkę.
Zapraszam więc na arenę. Niech rozpoczną się igrzyska!
Nie obchodzi mnie, kim jesteś. Rozwalę cię i skończy się wychwalanie cię w niebogłosy.
Jak masz na imię?
Platos, pogromca mistrza.
Bardziej pasowałoby Platfus, ale dobrze, niech ci będzie.
Chciałbym odebrać nagrodę za wygraną walkę.
Proszę bardzo, oto zapłata.
Nie może.
Sam by na to nie wpadł.
Jakby było mało problemów.
Halo, pan Romulus? Gladiator, mistrz trzech aren?
Nie, pomyłka.
Ale jak to? No pan zaczeka.
Trzeba było mnie spytać wcześniej.
No przecież, że to pan.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Jestem pana ogromnym fanem. Mogę prosić o autograf?
Trzeba było mnie spytać wcześniej.
Bardzo, bardzo proszę.
To naprawdę nie mój problem.
Nie mam nic do pisania.
A to nie ma problemu, bo ja zawsze mam przy sobie pióro i atrament.
Naprawdę sądzisz?
O, proszę.
No niech ci będzie. Dla kogo to?
Czy coś się w końcu zmieni?
No dla mnie?
No ale jak się nazywasz, bo chcę napisać dla, potem twoje imię, tak?
Jakby było mało problemów.
No to dla pieprza. Pieprz w sensie.
To rzeczywiście prawda.
Nazywasz się Pieprz.
Takie mam przezwisko.
A dlaczego takie akurat?
Ludzie gadają o tym i o tamtym.
Bo jesteś ostry?
Nie. Kiedyś z kumplami zrobiliśmy imprezkę.
To rzeczywiście prawda.
Taką o, żeby trochę poszaleć.
Kto ci to powiedział?
I zamówiliśmy sobie kucharza. Było 5 dań i ja jako fan przypraw, o czym doskonale wiedzieli moi kumple, dodałem po
Nic mnie już nie dziwi.
Już nie mogę tego słuchać.
trochu każdej przyprawy, czyli 8 pojemników. No ale nie spodziewałem się, że te dranie podmienią mi te przyprawy na właśnie
Sam by na to nie wpadł.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
pieprz. I dodałem go do każdego dania. I każde danie było tak ostre, że nie dałem rady zjeść.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
I dlatego potem nazwali mnie pieprz.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Poruszająca historia. Masz ten autograf i wybacz, ale muszę iść.
Kiepska sprawa.
Jasne. Dziękuję panu, panie Romulusie.
Trzeba było mnie spytać wcześniej.
Mamo, mam go.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Robimy licytację na Allegro.
Jestem gotowy na walkę.
Zapraszam więc na arenę. Niech rozpoczną się igrzyska!
Bogowie są ze mną, nie masz szans!
Super. No dawaj właśnie.
Chciałbym odebrać nagrodę za wygraną walkę.
Proszę bardzo, oto zapłata.
Jestem gotowy na walkę.
Zapraszam więc na arenę. Niech rozpoczną się igrzyska!
Walczmy!
Chciałbym odebrać nagrodę za wygraną walkę.
Proszę bardzo, oto zapłata.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Gladiatorze!
Tak?
Gubernator cię wzywa.
Wzywałeś mnie?
Tak. Mam dla ciebie coś specjalnego. Radzisz sobie niesamowicie na arenie. Ludzie płacą ogromne pieniądze, aby zobaczyć twoje walki. Muszę dać im więcej rozrywki. Rozumiesz, jak to działa. Zgłoś się do zarządcy areny. Czeka na ciebie niespodzianka.
<laughs> Już się boję. Jestem gotowy na tę całą niespodziankę.
Wchodź na arenę. Zobacz, jaką niespodziankę ci przygotowaliśmy.
Ale cię pogryzły. Myśl jednak o tym, po co to robimy.
Cały czas pamiętam, jestem na arenach niepowstrzymany.
Tu się nie da inaczej. Albo wygrywasz, albo giniesz. Jednak nie jestem pewny, czy król zgodzi się na walkę.
Jak to? Przecież będę miał prawo go wyzwać.
Potrafił zabić ojca, potrafi zlekceważyć prawo.
A co z jego armią, strażą i arystokracją? Przecież stracą do niego szacunek.
Gdyby nie trzymał ich w garści, już by go obalili. Ale daj dokończyć. Gdy mnie nie było, byłem zajęty organizowaniem rebelii. Zbieram ludzi, podobnie było na wybrzeżu gladiatorów, gdy trafiłem na ciebie. A szczególnie docieram do wpływowych ludzi. I jeden z nich jest w mieście, a konkretnie to w więzieniu. Był dowódcą straży, wzbudzał respekt wśród wychowanków. Jest dla nich autorytetem. I nie był naiwny, wierzył, że to ja powinienem przejąć tron, a Rezenhard skłamał. Aby tego nie rozgłaszał, król skazał go na dożywocie i tortury w więzieniu. Trzeba go stamtąd wyciągnąć. Nie mogę zrobić tego osobiście, byłoby to zbyt ryzykowne.
Za 2 dni moja kolejna walka, jeżeli na nią nie zdążę, zabiją mnie.
Musimy się z tym wyrobić. Zdążyłem załatwić ekwipunek strażnika więziennego i dokument jednego z nich. Był podobny do ciebie, nazywał się Ralph. Zgodnie z harmonogramem ma dziś w nocy stawić się na służbę, do rana. Przyjdź dziś wieczorem do bramy, przez którą tu weszliśmy. Nie rób jednak żadnych zapasów, musimy wzbudzać jak najmniej podejrzeń. Będziesz miał ten ekwipunek, co on. Przechowam twoje toboły, gdy będziesz w więzieniu. Pamiętaj, cel jest jeden. Wyciągnąć go stamtąd żywego. I zrobić przy tym jak najwięcej hałasu. Udawaj, że naprawdę jesteś tym Ralphem. Wiem tylko, że miał ostatnio długą przerwę od służby. Słuchaj, co do ciebie mówią i czego by się po Ralphie spodziewali. Osłabiaj straż i unikaj bezpośredniej walki ze strażnikami. Ile się tylko będzie dało, odwlekaj z nimi starcie. Na początek ustal, gdzie kapitan straży dokładnie jest, którędy można go wyprowadzić i jak go uwolnić. Może inni więźniowie ci pomogą. Lepiej się wyśpij, za długo już gadamy. Świetna walka, długo by o tym można było mówić.
Jestem tu po to, by dać widowisko.